Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii gry Harry Potter i Książe Półkrwi. Yy, mamy iść po Lunę, yy, która czeka na nas przy hangarze na łodzie.
Widziałeś gdzieś Lunę Lovegood?
Nie widziałem, ale za to słyszałem. Niechcący podsłuchałem, jak próbowała namówić trytony, żeby rozejrzały się za eksplodującymi mózgokrętkami, chrupolimpami czy czymś takim. Jest w każdym razie przy hangarze na łodzie.
Jakieś pudła? Nie było tu tego chyba. O, zapomniałam, że możemy używać sprintu. No trudno. Po schodach się niestety nie da. A tu są praktycznie same schody. Poza tym i tak nie jest to jakoś daleko.
O, patrz! Następne godła! Jesteśmy!
Cześć, Luna. Masz ładną sukienkę.
Jak myślisz, czy powinnam założyć również moje kolczyki w kształcie rzodkiewek? Nie wiem już sama, czy będą pasować.
Nie, nie, wyglądasz świetnie.
Cieszę się, że przyszedłeś. Profesor Slughorn prosił mnie o odpalenie tych fajerwerków na rozpoczęcie przyjęcia, ale nie bardzo wiem, jak to zrobić.
Trzeba po prostu rzucić incendio na ląty. Incendio!
Jakie to ładne. Odpalmy następne.
Najlepiej po prostu biec przed siebie i cały czas trzymać tą myszkę tak.
O, jeszcze jeden.
Tak jak trzeba to zaklęcie robić, chociaż nie wiem, czy to wyjdzie zawsze.
Podpalmy go. Szkoda, że sztuczne ognie świecą tak krótko. Tak jest pewnie ze wszystkim, co ładne, świst i jest naprawdę miło, a potem się kończy. Tak jak dzisiejsze przyjęcie.
Um, żebyśmy nie opuścili gdzieś. Tutaj chyba było pudło. Um.
I jeszcze jeden, Harry. O, jeszcze jeden. Podpalił go. Ładny.
Przysięgam uroczyście, że knuje coś niedobrego. Koniec psot. Aurorzy otworzyli już tę część zamku. Chodźmy na przyjęcie Slughorna.
O.
W tej części zamku byłam tylko w snach. Wiesz, że zdarza mi się chodzić przez sen? Dlatego kładę się spać w butach.
Fu. Tędy.
Harry, chłopcze, tak się cieszę, że przyszedłeś. Jest tu wiele osób, którym chcę cię przedstawić.
Panie profesorze, nikogo innego tu nie ma.
Oczywiście, doskonale, doskonale. Jeszcze nie jesteśmy gotowi, ani trochę. Właśnie dlatego przydałaby mi się odrobina pomocy. Na pewno ty i panna... E, e,
Lovegood.
błyskawicznie doprowadzicie to miejsce do porządku. Miałem zamiar przyrządzić poncz dla gości, ale czas nie pozwolił. Czy mógłbyś go zrobić za mnie?
Mm, w lewo, dobra. To trzeba tak powoli. Jak się robi szybko, to nie działa. Takie mam wrażenie. Spróbujemy szybko teraz. A, dobra, działa. Tak mi się wydawało. Dobra. Robimy punch.
Syrop wiśniowy.
Chyba to. Wiesz, na obrazku jest w sumie pomarańczowe.
Jesteś w tym naprawdę dobry, wiesz?
Eee, kurczę. To? Aha, fu. Jeszcze trzeba zamieszać.
Sporo dymu, nieprawdaż?
Dobra, sorry, pomyliło mi się.
Sok z dyni.
Świetnie sobie radzisz, chłopcze. Zadziwiająco.
W tym talerzu takie spłaszczone te owoce są. Nie wiem czemu.
Cudownie. Wspaniale.
O.
Powściągnij się, Harry.
Fu. <laughs>
Cudowny! Nektar bogów, smak słońca i szczęścia. Wiedziałem, że tylko ty możesz to zrobić, chłopcze. Są już nasi goście.
Stój, Potter. Chcę jedynie przekazać wiadomość. Profesor Dumbledore poprosił mnie o przekazanie ci jego najlepszych życzeń. Wybrał się w podróż i powróci dopiero po feriach.
Podróż? Dokąd? Łapy precz, ty plugawy charłaku!
Spokojnie, panie Filch. Co to za zamieszanie?
Dobra, dobra, chciałem się wkręcić. Zadowolony?
Wyprowadzę go. Co tam robiłeś?
Nie muszę się panu tłumaczyć.
To może być trochę trudne, bo nie można biec, tylko trzeba cały czas tak klikać W. Jeszcze żeby... Ojejku. Nie wiem, czy mi się to uda.
Trochę szacunku, dobra?
Staram ci się pomóc.
Chce pan odebrać mi chwałę.
Mów ciszej.
Tu? Nie tu. Chwila. Kurde.
Zwiali mi!
Lol. Myślę, że za drugim razem też mi się nie uda, bo to jest coś...
Co tam robiłeś?
Nie muszę się panu tłumaczyć.
Bo to jest troszkę trudniejsze niż mi się wydawało.
Trochę szacunku, dobra?
Staram ci się pomóc.
Chce pan odebrać mi chwałę.
Mów ciszej.
Są drzwi. To chyba te.
Może to ja rzuciłem urok na Katie Bell, a może nie ja.
Ach, jest.
Co panu do tego?
Dobrze.
Przysiągłem cię chronić. Złożyłem wieczystą przysięgę.
Nie potrzebuję ochrony. Zostałem wybrany. To moja chwila.
A niech to! Myślisz, że Snape tylko udawał?
Nie, powiedział nawet, że złożył nieczystą przysięgę.
Wieczystą przysięgę?
No tak, co się dzieje, gdy złamiesz wieczystą przysięgę?
Umierasz.
Wszyscy poszli spać? Ja ostatnio nie mogę spać, więc myję włosy. Głupie, prawda? Wesołych świąt, Harry.
Bellatrix!
Harry! Harry!
Będziemy walczyć, kurczę.
Drętwota! Expelliarmus!
Ślamy! Zdrajcy czarnego pana! Nie widzisz, że ona chce, żebyś za nią pobiegł?
Zabiła Syriusza! Ginny!
Nic mi nie jest! Gdzie jesteś?
Uciekaj! Znajdę cię!
Chcesz się zabawić?
Drętwota!
Ona zawsze unika zaklęcia, jak ja wzmacniam. To jest, kurczę. O. O. Expelliarmus. No wstawaj, wstawaj. Szybko. No. Dobra.
Ginny!
Nie, To pułapka!
Zostaw ją! Drętwota! Expelliarmus!
Czemu on... O, dobra. Kurczę. O. Żebyśmy tylko nie przegrali. Oj. Jakby nas to trafiło, to byśmy chyba zginęli.
Drętwota! Expelliarmus!
Jeszcze jedno zaklęcie. I... Mhm. Dobra. Uff. Było ciężko.
Nic ci nie jest?
Nic, dzięki, Harry.
Ciesz się, że żyjesz. I dziękuję, wiesz, za Ginny. Gdyby nie ty, miałbym wilkołaka za siostrę.
E, no, nie ma sprawy.
Tata sprawdził Borgina i Burkesa. Powiedział, że Malfoy patrzył na znikającą szafkę.
Co takiego? Co mógłby zrobić z jedną z nich?
Nie wiem, ale tata mówił, że nadal była w sklepie.
On coś knuje. Po prostu nie wiem co.
Cześć, Harry. Cześć, Ron. Harry, sądzę, że profesor Slughorn urządza kolejne przyjęcie dla zaproszonych gości.
Klub Ślimaka. Może Slughorn zamieni ciebie i McLaggena w króla i królową ślimaków. Na razie, Harry.
Hermiono, widziałaś Malfoya robiącego coś podejrzanego?
Przestań, Harry. Nadal się martwisz, co robi Draco?
Ron powiedział mi, że jego tata widział, jak Malfoy gapił się na znikającą szafkę u Borgina i Barksa.
Nie ma mowy, żeby przemycił znikającą szafkę do zamku. Aurorzy przeszukują każdego, kto wchodzi. Sprawdzają nawet sowią pocztę.
No to powiedz mi, jak on to robi, że znika z mapy Huncwotów. Pokażę ci. Przysięgam uroczyście, że knuje coś niedobrego.
Zapewne zauważyliście, że jesteśmy w jakimś innym momencie teraz w grze. I pominęliśmy tamto, mm, tamtą rozmowę z Hermioną. E, to było tak, że skończyło mi się miejsce na dysku C, bo zapomniałam sobie usunąć stare pliki. I wyłączył mi się program do nagrywania i nie chce mi się znowu przechodzić od początku tej gry. Ja was bardzo przepraszam za lenistwo, ale piąty raz nie będę tej gry od początku przechodzić. Powiem wam, co było do tej pory, bo nic ciekawego w sumie się nie wydarzyło. Um, rozmawialiśmy wtedy z Hermioną, pokazaliśmy jej, że coś na siódmym piętrze jest nie tak. I Hermiona gdzieś poszła. I my jesteśmy teraz na tym siódmym piętrze. Znaleźliśmy taką kartkę tutaj, była tutaj przyczepiona. I przyszedł Ron. I te, na tej kartce jest napisany jakiś e, przepis na eliksir. I mamy teraz iść do Hermiony, do sali, do klubu, nie. Chyba do, tak, do klubu eliksirów, tak mi się wydaje. I um, mamy uwarzyć ten eliksir. Nie, mamy się spytać Hermiony, co to za eliksir i najprawdopodobniej będziemy musieli go uwarzyć.
Pomożesz, Nick?
Nadal szukasz panny Granger? Siedzi z nosem w książce w sali eliksirów.
Naprawdę nic ciekawego nie było do tej pory, tylko coś tam gadali.
Czy to nie godła tam?
Uwolnić biblioteki.
Zgadzam się, zgadzam.
Jesteśmy na miejscu.
Cześć, Hermiono. Znasz ten eliksir?
Dziwię się, że ty go nie rozpoznajesz. W końcu jesteś najlepszy z eliksirów. To chyba oczywiste.
Tak, co to jest?
Czemu pytasz mnie? Zapytaj lepiej księcia półkrwi.
Dobrze zatem, tak właśnie zrobię. Przyrządzę eliksir i w ten sposób się dowiem. Skórka bumslanga. Biedny bumslang.
Duszone muchy siatko skrzydł.
Fu.
O! Ślaz.
Oj, chyba nam się nie uda. No i koniec. Przykro mi. Jeszcze raz. Za dużo? Oj. Oj, dobra. Najbardziej nie lubię tego mieszania, bo się strasznie tak... Kolory się ciężko zmienia. Staram się to odratować. To nie jest łatwe. Na dobrą ocenę na pewno nie zasłużyłam.
No, szybko. Kurczę, co jest? Nie. Ach, jejku. Hm. Ostatnie mieszanie i myślałam, że już mi nie zaliczy.
Znowu się spotykamy, co, Harry? Widzę, że robisz doskonały eliksir wielosokowy, ale mam nadzieję, że nie zamierzasz go użyć. Jest zakazany.
To na pewno eliksir wielosokowy, panie profesorze?
Oczywiście, ten szary, mulisty wygląd, wszystkie cechy. Ale wiesz o tym przecież, młodzieńcze. W końcu to ty go przyrządziłeś.
E, to tylko taki eksperyment. Dzięki, panie profesorze. Eliksir wielosokowy. Używa się go po to, żeby przybrać cudzy wygląd. Po co to Malfoyowi?
Voldemort nie powierzyłby Malfoyowi żadnej misji. Nie masz żadnych dowodów, prawda?
Nie mam jeszcze, ale je zdobędę.
Dumbledore wzywa cię do swojego gabinetu na następną lekcję. Harry, nie mów nic Dumbledorowi o Malfoyu.
On coś knuje, robi coś po kryjomu i nie mówi o tym nawet Krabowi i Goyle'owi.
Przyznaję, że to do niego niepodobne, ale nie masz dowodu, że coś robi.
To po co w takim razie kręci się w kółko po siódmym piętrze i... Jasne, siódme piętro! Wchodzi do pokoju życzeń, dlatego znika z mapy Huncwotów.
No cóż, skoro wchodzi do pokoju życzeń, to nie dowiesz się, co tam robi. Właśnie dlatego używaliśmy go do spotkań G D. Skup się na swojej lekcji z Dumbledorem. Czeka na ciebie w swoim gabinecie.
I to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie. Wpadajcie na fanpage'a, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Jeszcze tego nigdy nie mówiłam, ale cześć.